Przyjechaliśmy teraz na plażę e, niedaleko naszego hotelu. To jest e, plaża, naprawdę ona ma chyba cztery siedem albo cztery osiem e, na TripAdvisorze. E, plaży Al Soufah, chyba tak się to wymawia, niedaleko naszego hotelu e, Premier Inn Barsha. E, plaża jest po prostu e, bajkowa. Jest czysty, piękny, złocisty piaseczek. Woda, e, kolor ma po prostu czysta, piękny, turkusowy kolor. E, naprawdę bajka. W oddali widać e, siedmiogwiazdkowy hotel Al Arab, a z drugiej strony widok na palmy. Naprawdę powiem Wam, że rewelacyjna, rewelacyjna plaża. Sprawdzimy teraz wodę. Eee, w styczniu chyba zrezygnuję z pływania.
W samolocie w przewodniku przeczytałam o Madinat Jumeirah i szukając, co można zobaczyć jeszcze w okolicy naszej plaży, bo dzieci miały dziś obiecany basen hotelowy, natrafiłam właśnie na Madinat Jumeirah, do którego właśnie przyjechaliśmy. Jest to replika arabskiego miasta utworzona w kompleks wypoczynkowo-handlowy zbudowany na wzór historycznej dzielnicy Al Fahida.
E, przyjechaliśmy teraz na, e, Madi-, do Madinat e, Jumeirahu, e, do tego takiego miasteczka stylizo-, stylizowanego na e, e, Stary Dubaj. E, stąd też znajduje się przepiękny widok na Burj Al Arab, Arab, zobaczcie. Naprawdę super, warto tu przyjechać nawet dla tego widoku. I idziemy sobie dalej. E, pan, który w taksówce, e, który jechał z nami w taksówce, mm, mówił, że naprawdę do tego miejsca warto przyjść, że nie wszyscy e, o tym wiedzą. Także zobaczymy, czy też będziemy zadowoleni, ale mnie się już podoba. Jesteśmy teraz w tej części tutaj bazarowej. Zobaczcie. Powiem szczerze, że jest to stylizowane na to, na ten stary Dubaj, na te stare targowi-, znaczy te, te targowiska w starym Dubaju, ale jednak widać tutaj tą <laughs> nowoczesność. Wszystko jest ładne, czyste, eleganckie. Podoba mi się. Aczkolwiek no, widać, że, że jest to sztucznie stworzone.
For the typical taste, which is normally used.
Tak, idziemy. O, jak tam ładna e, sztuczna rzeczka. Jesteśmy cały czas teraz w tym e, Madinat Jumeirah. E, tam dalej e, niestety nie da się już przejść, bo tam już są, e, jest teren prywatny już dla hoteli. Ale zobaczcie, jest po prostu bajkowo. Patrzcie. Ja jestem zakochana. Zdjęcia po prostu wychodzą piękne. Jeszcze w tym słoneczku można sobie mm, popłynąć abrą tutaj przez te kanały e, za sto dirhamów lub zjeść też pyszną, pyszny obiad, kolację w tych restauracyjkach. Naprawdę w super klimatycznym miejscu. Wow, po prostu jesteśmy wszyscy pod wrażeniem. Podoba się? A tutaj, zobaczcie, widoczek. No, powiem szczerze, że obiadek w takim miejscu urokliwym byłby super. Ale my już też czasu nie mamy, <laughs> wszędzie ciągle pędzimy. Więc ten obiadek nas tutaj ominie. A dwa pewnie... A zaraz zobaczymy, jak cenowo się tutaj kształtuje. Zobaczmy, startery po siedemdziesiąt pięć. No i tutaj dania około stu siedemdziesięciu do dwustu dirhamów za osobę. No to to jest jakieś ponad dwieście złotych.
Także my zdecydowaliśmy się zjeść lunch w naszym benchu niedaleko hotelu, a później była godzinka na obiecany dzieciom basen. Woda jest podgrzewana, więc naprawdę bardzo przyjemnie w tym słoneczku było chwilkę się zrelaksować i popływać. A po basenie wybieramy się do mariny o zachodzie słońca.
Tutaj jest mnóstwo takich placów zabaw, więc dla osób, które mają dzieci takie mniejsze, to po prostu raj, bo naprawdę te dzieci mają co robić. Co kawałeczek przy takim moście jest właśnie plac zabaw.